Siema, ja jestem pietreknolif i witam was w odcinku specjalnym z okazji 1000 subskrybentów. Mój kanał właśnie przekroczył tą liczbę, więc bardzo wam za to dziękuję. No i z tej okazji postanowiłem przygotować odcinek taki specjalny, na którym będą funny moments z całych moich filmików na kanale, które się zebrały przez w sumie dwa lata. Postanowiłem jeszcze dodać kilka najfajniejszych momentów z Funny Moments, które się pojawiły wcześniej już, więc jeśli ten odcinek się spodoba, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco z następnymi filmikami. Ja bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania i życzę miłego oglądania. Patrz, dobra, idą. It's probably. O nie. Teraz też nie trafiłem. O, ale ja to zlamiłem. A dupa? Nie. Kurde, już mnie miał prawie. Dobra, masz tam nejda i liż gruz.
Say what?
What? Dostał przez ścianę 80, kurde. What the fuck? A, fajnie. I powinieneś mieć wtedy to. No, teraz coś rowiercą, kurde. 22, oni wiedzą coś. Posrani jacyś, co? Nie rozumiem ich. Trzecie. Jeb, tam, kurde, ty. Dziadzie.
Strzelaj do niego.
How to be big smoke.
Zginął chyba.
Ej, chodźcie do tego domu, gdzie Siemka jest. Gdzie Siemka był? Mam tego Siemka. Ej, Siemka chce mnie zabić. Ej, Siemka mnie zabija.
Przeczytania regulaminu. Opłaca się, bo potem się bany łapie. Wow, ale mnie wybiło. Dobra. I jeszcze 10 subsów, ja pierdzielę. Ty parówo, ty rozpierdzielę cię. 5000 złotych.
Okay.
Czas na RP.
Bullet. No właśnie tego mówiłem, Bulleta spierdolili cenę. Następna rzecz. Hajek, hajak, kajak. Mówmy na niego kajak. No więc wracamy na YouTube.
Really, nigga?
Cześć ziomeczki, ja jestem pietreknolif i trochę czasu musi być. Ten film pewnie dzisiaj wrzucę.
Ale zajebał.
Kurwa, znowu się zacina ten jebany internet. Ten ultimate mnie już wkurwia. O, słyszałem go. Gdzieś tu jest. O, skurwesyn. O, skurwesyn. Lecz się! Chowam broń, bo będzie jeszcze szybciej biegł. Jak torpeda będę teraz zasuwał. Jak kurde Sonic. Co on odpierdolił? O ty! Jaki chuj!
Kiedyś była
Zaczynamy od kabaczków.
Czy nie ma? O, ale ktoś tu idzie. No chodź do wujka Pietra, wcale cię nie porwę.
<laughs> Yeah, boy.
I nie, nie mogę cię zawieźć za darmo, może i inni zawożą, ale ja nie. Nie! On szybki jest! Łasiczko! Atakuj go! Gdzie on jest? Jakiś zombie tutaj idzie. A każdy znać. Z tego z Gwen Tunera w Ocean Flats. Nie wiem, co to w ogóle za miejsce dziwne. Dobra, witam was już po Funny Moments, mam nadzieję, że wam się spodobało. No i jeśli tak, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby być na bieżąco. No i jeszcze raz wam dziękuję za 1000 subskrypcji i mam nadzieję, że taki właśnie odcinek specjalny wam się spodobał. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!